Cześć, witajcie w kolejnym odcinku hashtagów.
Hej!
Dzisiaj będziemy testowali dziwne szampony.
Bardzo dziwne szampony. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli ich pić.
Ja też mam nadzieję. Zapraszamy!
Więc mamy tutaj szampon cebulowy.
Prawdziwie polski.
Shampoo de cebula.
Idealny na Sylwestra. E, zobaczmy, co tu mamy za opis. Jest to szampon cebulowy.
Skuteczny w walce z łysieniem. Mmm, ciekawe.
Dla Jeremiasza, dla Jeremiasza idealny.
Idealne właśnie, ciekawe dla kogo.
To coś dla ciebie i tutaj nawet jest skuteczny w walce z łysieniem.
Stymuluje wzrost włosów, chroni kolor.
Bezzapachowy, nie powoduje łzawienia bez parabenów.
O.
Pobudza włosy do wzrostu, a także chroni je przed utratą koloru.
Po sześciu tygodniach jej stosowania dwa razy dziennie u prawie dziewięćdziesięciu procent pacjentów zaobserwowano wzrost włosów.
Przy czym u mężczyzn wynosił on dziewięćdziesiąt trzy i siedem procent, a u kobiet siedemdziesiąt jeden i cztery procent.
Czyli jak będziesz stosował ten szampon, to możesz mieć czuprynę jak Zbigniew Wodecki.
E, dobrze, jak myślisz, jak to pachnie?
Na pewno czosnkowy. Jak jest cebulowy, to będzie zapach czosnkowy.
Czosnek. Co?
Nie no, cebulą nie wali.
Jak pachnie?
No i w ogóle nie pachnie jak cebula.
Uwielbiam, jak kobieta pachnie czosnkiem.
To jesteś chory psychicznie.
Trochę.
Dla mnie to jest zapach chemii w dużym stopniu.
To pachnie jak, kurczę, jakieś kwiatki.
Pachnie jakimiś kwiatkami, no tak jak typowy szampon.
No normalnie, tak, jakieś lawendą czy jakimś.
Może to jest kwiat cebuli.
I to jest, słuchajcie, takiego koloru jak, jak to na zdjęciu.
Dobra, to przetestujmy to może teraz na włosach.
Tak, nie na naszych, ale mamy tutaj...
To są Jeremiasza włosy, kiedy jeszcze miał je.
Tak.
Więc mamy wspaniałe pukle włosów.
Umoczymy nasze włosy.
Ja się czuję, jakbym była pięć lat i myła włosy lalki dosłownie, serio.
Zamoczyłeś te włosy.
Włosy, zamoczyłem włosy. Zamoczyłem aż po same włosy.
Wow, kolor jak cebuli? Jak denaturatu.
O Jezu, jaki ten ładny kolorek, taki jak serio cebula.
To ma taki kolor cebuli.
Artystyczne zdjęcia, proszę, tylko ostre złap tylko na ten, na włosie.
Nie, to wygląda jak jakaś taka zła mikstura z jakiegoś filmu.
Pieni się.
Pieni się jak każdy szampon.
Pie, pieni się.
I piana jest nawet taka różowawa.
Gdzie ten zapach cebuli?
No, pachnie jak zwykły, jak zwykły szampon i tyle.
Już jesteśmy.
Pachnie całkiem ładnie.
Jak kwiatki.
Dokładnie.
To nie o to chodzi. Pic na wodę.
Zdecydowanie nie o to.
Boże, cudowna zabawa, naprawdę.
Cudowna zabawa. <laughs>
Jezus Maria, nie!
Dobra, w związku z tym, że ten szampon jest dla ludzi łysych, trzeba to przetestować na kimś, kto ma mało włosów.
No kurczę, mogłem się tego spodziewać.
Troszkę wody.
No weź, ale...
A czujesz, jak ta cebula już zaczyna działać?
Wiecie co, ja to się boję, że jak to zmyję, to mnie nie poznacie.
A few moments later.
Nie minęło pięć minut i zobaczcie, jak ten szampon działa na Jeremiasza.
Nie, no jest, jest ten, jest dobry zresztą, sami widzicie, co by tu nie mówić. Cebula działa swoje.
Poprosimy drugi szampon.
Tak, bo ten był cebulowy, to był bardzo taki smaczny. Zobaczymy, jaki będzie drugi.
Zajebisty.
Dobra, no to co? Pora na drugi. Jak jest cebula, to i musi być Dokładnie.
Czosnek.
Zostaliśmy, żeby było śmieszniej, e, szampon do...
Czosnkowy.
Szampon do włosów.
Dla każdego rodzaju włosów, szczególnie słabych i łamliwych. A więc widzicie, tamten był na porost włosów, a te są takie, żeby odżywić.
O, faktycznie.
Czyli nawet dla łysych.
Czyli coś dla ciebie może.
Przyjemny kwiatowy zapach pozbawiony aromatu czosnku.
Wzmacnia cebulki włosów, zapobiegając ich wypadaniu, stymuluje wzrost włosów i wspomaga walkę z łupieżem.
Po co robić czosnkowy szampon i pozbawiać go zapachu czosnku?
Nie rozumiem tego.
Będziemy teraz jeszcze wąchali, bo tamten cebulą w ogóle nie pachniał.
A ja myślę... Tak.
Kwiatki.
Same kwiatki.
Pachnia landrynkami jakimiś takimi.
No, jak landrynkami, no.
Słodko.
Jak słodkie, słodkie cukierki.
Tak, jak standardowe mydło jakieś.
Nie czuć tego czosnku.
Przetestujmy to na prawdziwych włosach.
Żebyście wiedzieli, to są włosy naszego operatora.
Spod pach.
E, spod pach, <laughs> dokładnie. Od tych wszystkich odcinków już osiwiał.
Dobra, i teraz użyję.
Dawaj, panie, tego szamponu.
O, jak prawdziwy sos czosnkowy, bielutki.
Tak, tak, wygląda dobrze.
Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję, ale nie do, do kilogram!
Bardzo dobrze, będzie, będzie bardzo czysto.
Rany boskie.
Pachnie, pachnie ładnie, no ładnie.
Kwiatami, no tak.
No kwiatkami jakimiś.
Przyjemnie, no. Landrynkami, kwiatkami.
Takimi landrynkami, kwiatkami.
To jest ten zapach kwiatowy, który tak naprawdę nie jest kwiatowy, tylko jest taki chemiczno ładny.
Słuchajcie, pieni się, pieni się też dobrze.
No. Tak.
Ale się pieni bardzo mocno.
Mm, no.
Ej, bardziej się pieni od poprzedniego.
O, jak się pieni. O, tak.
Taram, tadam, taram, tadam, taram, taram, tam. No, pranie włosów zrobione.
Hmm.
No cóż, szampon jak szampon.
No i tak to wygląda, jak spienimy sztuczne włosy.
Dobrze, że nie tworzy kołtunów żadnych, dobrze, że włosów nie skleja.
Mm-hmm.
Włosy zwiększyły swoją objętość, rozdwojone <laughs> końcówki połączyły się.
Nie, no szampon jak szampon.
Da, da się to rozczesać potem.
Szampon jak szampon, tylko naprawdę zapach jest całkiem spoko.
No.
Ale dodać to do kepsa i będzie git.
Myślę, że nie takie rzeczy w kepsie zjedliśmy nieraz, także spoko.
To są sztuczne włosy i trzeba to przetestować na prawdziwych. Dlatego poświęcę się i, że tak powiem, spuść się szamponem.
A, no dobra, to masz. Czekajcie, bo muszę to zrobić tak bardzo widowiskowo, o tak.
O tak. O, czuję już ten czosnek. Czuję, jak moje cebulki odżywają.
A few moments later.
Jak wyglądam? Jestem piękny? Ja jestem, na pewno jestem piękny. Co ty, co ty o tym sądzisz? Jak wyglądam?
Bo jakiś fryz byś sobie zrobił.
E, więc ja myślę, że te szampony są serio super. E, jak tutaj jest na przykład na porost włosów, to myślę, że tak, i jest ekstrakt z cebuli, więc jest myślę bardziej naturalny niż te wszystkie takie chemiczne.
Dla łysych.
Tak samo z czosnkiem.
No cóż, ja jestem zawiedziony. Eee, nie pachniało ani cebulą, ani czosnkiem.
Gdybym wiedział wcześniej, to wcześniej bym sobie skroił cebulę na głowę, a, a czosnek, no Ty wyglądasz jak... Ach, nie powiem zresztą.
Ja tak samo powiem, jeśli, jeśli kupujemy już coś, co ma być ekstremalne, to trzymajmy tą ekstremalność.
Jeżeli będziemy mogli, to na pewno będziemy używać, z tym, że miejmy nadzieję, że nie kosztują one pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt pięć złotych.
Dziękujemy za oglądanie, mamy nadzieję, że Wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie tutaj na dole, a ja zapraszam na swoje social media tutaj.
Tak, jeżeli chcecie obejrzeć odcinek z Whisper Challenge, to klikajcie tutaj. A ja tak naprawdę nie mam włosów, zostanę na zawsze waszym łysym i dziękujemy za oglądanie tego odcinka.